Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak i to vlog po Rich Tourze, nie tylko Rich Tourze, ale o różnych rzeczach. Na pewno jest sporo do opowiadania, mam sporo wam do przekazania, więc mam nadzieję, że spędzicie ze mną miło ten najbliższy czas. Słuchajcie, wróciłem po 2 tygodniach podróżowania po całej Polsce. Jeżeli ktoś się cieszy, to możecie zostawić łapkę w górę. Ja się cieszę i sam po raz pierwszy chyba zlajkuję swój własny film, bo nie lajkuję nigdy swoich własnych filmów, słuchajcie, to absolutnie. Ani nie lajkuję swoich zdjęć na Facebooku, ani Instagramie, ani nigdzie, ale tym razem zalajkuję swój własny film, bo cieszę się, że jestem z powrotem, mimo tego, że Rich Tour był naprawdę super przygodą, mimo tego, że będę niesamowicie tęsknił za wszystkimi ludźmi, z którymi tam jeździłem i za wszystkimi widzami, z którymi się spotkałem, to jednak cieszę się, że na własnym fotelu mogę w końcu usiąść, że mogę sobie w końcu wrócić do grania w gry, bo to jest coś, co jednak chyba najlepiej mi wychodzi. Mam nadzieję. Znaczy, może nie najlepiej wychodzi, bo w Countera to ja jestem teraz warzywem strasznym, ale myślę, że gdzieś tam to moją pasję, przekazywanie tej mojej pasji związanej z grami mi najlepiej wychodzi. O tak, to byłoby chyba lepiej powiedziane. Słuchajcie, wróciłem z Rich Toura, tak jest, to było 12 dni, 10 dni generalnie podróżowania tak po różnych miastach, 2 dni były przerwy teoretycznie w Katowicach, ale ja też jeszcze byłem nawet w Rzeszowie, także Rich Tour gdzieś tam w tym małym procenciku gdzieś tam pojawił się w Rzeszowie, to byłem ja właśnie na jeden dzień dosłownie na Wigilii G2A, G2A. To jest strona z kluczami do gier, którą pewno znacie. Także słuchajcie, to była niesamowita przygoda, cały Rich Tour, te wyjazdy. Przyznam szczerze, że bałem się tego strasznie. Bałem się tego strasznie, bo wiedziałem, że nie będzie przez 2 tygodnie praktycznie w ogóle streamów. Nie wiedziałem, jak na to wszystko zareagujecie, czy będzie wam się ten pomysł podobał, czy nie. Więc bałem się tego. Naprawdę bałem się tego, ale wiedziałem, że skoro ta grupa tych ludzi, którym wiele też zawdzięczam w ogóle na YouTubie, skoro oni jadą, skoro my jesteśmy grupą jako richzone, to absolutnie nie będę tutaj jakąś jednostką, która będzie się stawiała czy coś, tylko stwierdziłem, że jeżeli jesteśmy grupą, to robimy to jako grupa i robimy to razem, dlatego też z dużą przyjemnością pojechałem na całego Rich Toura. No i tak, słuchajcie, to było 10 miast faktycznie, zaczęło się wszystko od Poznania, generalnie tak jak być może widzieliście na Snapchacie, bo polecam wpadać na Snapchata, słuchajcie, Izak Live, Izak Live, polecam sobie sprawdzać Snapchata, bo tam, no szczególnie kiedy coś się dzieje, wrzucam dużo, kiedy nic się nie dzieje, wrzucam mało, wiem, ale wystartowaliśmy, słuchajcie, o godzinie 7 rano z Warszawy, razem z Paulinką pojechaliśmy do Poznania, wstałem o 5:30, więc to była dla mnie masakra w ogóle, to jest godzina, o której normalnie chodziłem ostatnio spać, a tu nagle muszę o tej godzinie wstać, żeby zebrać się na Rich Toura, spakować się, pojechać. Okej, pojechaliśmy do Poznania, spoko, pierwszy dzień. Ale najpierw jeszcze chciałem poruszyć takie kwestie, słuchajcie, bo ja wiem, że ja właściwie cały czas gadam i integruję się z widzami na Twitchu i wydawało mi się, że to wystarczy, ale zauważyłem właśnie podczas Rich Toura, podczas wrzucania tych filmików różnych z Rich Toura, że być może brakuje mi takiej komunikacji z wami na YouTubie, bo część ludzi ogląda filmy na YouTubie, nie ogląda specjalnie streamów, bo nie ma czasu, bo pracuje, bo wieczorami spędzają czas z rodziną, bo Boże, uczą się na następny dzień do szkoły, czy na studia, na zajęcia, czy chodzą na imprezy, spotykają się z znajomymi, może nie mają czasu na streamy. Na YouTubie, no widzicie, pojawia się jeden filmik dziennie, półgodzinny, który mogę sobie obejrzeć w każdym momencie, mogę sobie obejrzeć podczas śniadania, mogę sobie obejrzeć podczas, nie wiem, przerwy w szkole, podczas zajęć, może sobie to mogę sobie to obejrzeć w pracy, kiedy mają chwilę przerwy. Z Twitchem, ze streamem jest trochę gorzej.
Także faktycznie zauważyłem, że dużo ludzi pisało dziwne rzeczy na moim YouTube w komentarzach, rzeczy, które mi się zupełnie nie podobały, bo jeżeli chodzi o Rich Tour, to absolutnie, słuchajcie, Rich Tour, mówię to szczerze, z ręką na sercu, to nie był absolutnie żaden skok na kasę, to nie było w moim pojęciu przynajmniej jakiekolwiek gwiazdorzenie, to było zrobienie czegoś wielkiego, czegoś, z czego wszyscy z Rich Zone'a będziemy dumni, żebyśmy my byli z tego dumni, bo to było dla nas oczywiście, żebyśmy my się mogli dobrze bawić, no i przede wszystkim, żeby mogli się bawić widzowie. I mimo tego, że ludzie pisali w komentarzach, nie wiem, kto to pisał tak naprawdę, czy to są hejterzy, czy są ludzie bez w ogóle jakiejkolwiek wyobraźni, czy są ludzie zazdrośni, czy o co chodzi. Jest mi, no, przyznam szczerze, trochę przykro, że niektórzy tak w ten sposób, w takim stylu pisali na temat tego Rich Toura, bo pisali, były komentarze właśnie, że tutaj, że skok na kasę, że gwiazdorzą, że gimbaza, tak, czy że podstawówka tam przychodzi, czy coś. Oczywiście tak to jest na YouTubie i nie tylko na kanałach gamingowych, na wszystkich, że większość ludzi to są ludzie młodzi, bo ludzie młodzi mają przede wszystkim czas na oglądanie filmów na YouTubie i faktycznie ludzi młodych było na Rich Tourze bardzo, bardzo dużo, ale było też dużo ludzi starszych, nie tylko na afterparty, ale również podczas Rich Touru też się, mam nadzieję, bawili dobrze. No i słuchajcie, i to mimo tego, że były takie komentarze, co mnie trochę bolało, bo nie rozumiałem w ogóle podstawy tych komentarzy, dlaczego ludzie w ten sposób piszą, czy zostawia się łapki w dół pod filmami z Rich Toura, że nie wiem, że to źle wyglądało. Moim zdaniem to wyglądało super i najważniejsze w ogóle z tego Rich Toura było to, bo to był nasz główny plan, słuchajcie. Niezależnie od tego, co będą ludzie sobie pisać w internecie, to przede wszystkim uważam i do tej pory nie widziałem żadnego negatywnego komentarza pod tytułem byłem na Rich Tourze i było beznadziejnie. Ani jednego. Gadałem naprawdę z wieloma, wieloma ludźmi podczas Rich Toura, z wieloma widzami, którzy przyszli na miejsce i wszyscy byli zadowoleni, wszyscy byli zachwyceni. Niezależnie od tego, czy to był 13-latek, który przyszedł po autograf, czy zdjęcie od swojego ulubionego youtubera, czy to był 25-latek, czy 30-latek, bo naprawdę ludzie się zdarzali, szczególnie na afterach właśnie w różnym wieku i byli również starsi ode mnie, mimo że ja już jestem stary strasznie, mam 28 lat, to byli ludzie starsi ode mnie nawet. Ale każdy z nich był zadowolony, że możemy sobie razem porozmawiać, że możemy się razem napić, że możemy razem poimprezować, że możemy się razem poznać przede wszystkim. I myślę, że to jest pewna wartość, której nikt nam tutaj nie zabierze. Właśnie tego, że każdy, kto był na Rich Tourze, był zadowolony. Każdy, kto wpadł, niezależnie od tego, do którego miasta, to każdy gdzieś tam był zadowolony. Wiadomo, czasami może był jakiś niedosyt, że nie mógł dłużej porozmawiać czy coś, ale to było założenie Rich Toura. Nie robimy wielkiego eventu na 10 czy 15 tysięcy ludzi, tak jak to są często takie meetupy, prawda, czy są te eventy typu PGA, IM, był meetup we Wrocławiu, na którym też byłem, gdzie była masa ludzi, bo tam po prostu nie da rady z ludźmi spokojnie porozmawiać, nie da rady zrobić sobie tego zdjęcia, po prostu nie ma czasu kompletnie. To było założenie Rich Toura, żeby zrobić małe eventy w wielu miastach, żeby po prostu tych różnych miast, ludzi, którzy najbardziej tego chcą, potrzebują, żeby z nimi móc się spotkać. I to wyszło moim zdaniem naprawdę rewelacyjnie, także Także jestem z tego naprawdę dumny i myślę, że każdy z nas chłopaków był z tego dumny. No i tak sobie właśnie myślę a propos tych komentarzy, że brakowało mi trochę komunikacji, bo piszecie, że nie wiem, że nie czytam komentarzy. Faktycznie z tymi komentarzami to u mnie bywa różnie, bo wiecie, ja przede wszystkim jestem wciąż streamerem, to znaczy u mnie codziennie możecie sobie oglądać te streamy od godziny 19, 20 mniej więcej do późnej, późnej nocy. I to jest te 5, 6, 7, 8 czasami godzin dnia, kiedy ja jestem w ogóle wyłączony z czegokolwiek, bo ja siedzę, streamuję, rozmawiam z wami, tak? I to jest przede wszystkim dla mnie integracja na Twitchu. Ale dotarło do mnie, że być może brakuje mi tej integracji właśnie na YouTubie, żeby też robić coś więcej na YouTubie, żebyście wy mogli mnie poznawać jakoś lepiej, prawda? Więc tak sobie myślę, że takie vlogi, gdzie ja będę sobie mówił tak na raz, bez żadnego montażu, bo uważam, że montaż tu jest niepotrzebny, bo ja jestem streamerem, w sensie ja żyję z tego, że gadam, no nie? Ja nie potrzebuję sobie obcinać różnych scenek, to nie będą jakieś tam śmieszne montaże czy coś tam, tylko staram się być tutaj, czy staram się, mi się wydaje, że jestem autentyczny w tym wszystkim gadaniu, nie potrzebuję właśnie jakiegoś tam cięcia i mi się wydaje, że też dzięki temu będziecie mogli mnie lepiej poznać, jako swojego kolegę, kumpla, tak? Kiedy będę opowiadał różne historie. Także wydaje mi się, że takie vlogi różne, gdzie będę mógł wam opowiadać trochę o sobie, trochę o mojej przeszłości, o tym, jak zostałem graczem, jak zostałem progamerem, w cudzysłowie oczywiście, jak zostałem komentatorem. Myślę, że to byłaby fajna sprawa, żeby sobie z wami porozmawiać, także możecie pisać w komentarzach, czego byście chcieli się ode mnie dowiedzieć, jakie byście chcieli w ogóle tematy vlogów, które mogę wam nagrywać, bo myślę, że to też jest pewna sfera, której nie poruszałem specjalnie na YouTubie. Pojawiły się, nie wiem, ze 2 albo 3 vlogi do tej pory, nie było takich dużo pogadanek, także myślę, że to byłoby coś fajnego dla was i dla mnie jednocześnie, żeby poznawać też was. No ale okej, wracając może trochę do Rich Toura. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, bałem się tego trochę na początku, bo bałem się, jak to będzie wyglądało zetknięcie tych 6 różnych ludzi, czy właściwie nawet 8, bo tam jeszcze przecież był Ignacy razem z nami Graczol. Jak to będzie wyglądało? Czy nie będzie tak, że jak my pojedziemy, to po 3 dniach będziemy się nienawidzić, bo będziemy się zderzać, każdy będzie miał jakieś tam inne pomysły, inne podejście do życia. No ale właśnie, to słuchajcie, też przy okazji jeszcze muszę o tym wspomnieć, bo to też dużo ludzi się pyta, bo mówią, że tak, ja jestem taki normalny, że ja nie przeklinam, że jestem ułożony i tak dalej, i tak dalej, a spędzam czas z ludźmi, którzy są dla tych ludzi dziwni, w sensie, że przeklinają, że są wulgarni strasznie, że mają dziwne dowcipy, dziwne teksty. Słuchajcie, ale to dla mnie jest bez znaczenia w ogóle. To słuchajcie, to, że ktoś przeklina, czy to, że ktoś, nie wiem, właśnie jest taki wulgarny, czy coś takiego, to nie ma dla mnie znaczenia, bo dla mnie ważne jest to, że wszyscy ci ludzie, z którymi ja pojechałem na Rich Tour, to są ludzie mega, mega, mega pozytywni i mega, mega, mega autentyczni. I ja naprawdę nigdy w życiu nie lubiłem jakoś spędzać czasu w towarzystwie, które będzie do mnie jakoś mega podobne, czy coś. Ja najbardziej i najlepiej bawiłem się z ludźmi, którzy są kompletnie inni. Dlatego tak świetnie chociażby czułem się w ESN-ie, czyli w Erasmus Student Network, w organizacji studenckiej, która zajmowała się Erasmusami, czyli zagranicznymi studentami, którzy przyjeżdżali na uczelnię, bo tam to było wymieszanie kulturowe. Szliśmy na imprezę w 20 osób i każdy był z innego kraju, każdy był inny, każdy był inaczej wychowany i to były naprawdę najlepsze imprezy i najfajniejszy gdzieś tam czas do spędzenia z ludźmi. Także Też uwielbiam tych ludzi, bo są autentyczni, są mega szczerzy, są pozytywni i to naprawdę jest super sprawa pojechać sobie w takim gronie. Ale właśnie, na początku bałem się, jak to będzie wyglądało. Czy nie będzie tak, że będziemy sobie skakać do gardeł, czy nie będzie tak, że po 3 dniach każdy się będzie nienawidzić, czy nie będzie tak, że nagle isamu stwierdzi, że nie, ja jednak wracam do domu, bo już nie wytrzymuję i jadę nagrywać filmy, czy coś w tym stylu. Ale poszło zupełnie odwrotnie. Poszło zupełnie odwrotnie, ponieważ jak już zaczęliśmy w ogóle Rich Toura, to okazało się, że wszyscy się nawzajem wspierają. Wszyscy jesteśmy ze sobą po prostu ścianą, murem, nie? I to było niesamowite, bo tak żeśmy się zintegrowali, że to było niewiarygodne. Być może to były te trudne warunki, no bo szliśmy tak naprawdę na event, prawda? Ja w ogóle myślałem, że dam radę streamować. Nie było kompletnie czasu, nie miałem, słuchajcie, czasami nie miałem czasu kupy zrobić. No, to jest potwierdzone info, serio. Czasami po prostu wchodziłem do hotelu, szybki prysznic i musiałem wychodzić, bo nie było czasu na kupę, a ja sobie lubię posiedzieć z telefonem na sedesie. Nieważne. W każdym razie tak, i myślę, że takie trudne warunki też integrują ludzi, bo przyjeżdżaliśmy do hotelu często, było tak, że przyjeżdżaliśmy koło godziny 14-15, trzeba było tylko czas, żeby wziąć prysznic, przebrać się out na imprezę i już czekać na ludzi, bo trzeba było tam ogarnąć laptopa, żeby przygotować opening na przykład dla was czy Overwatcha, trzeba było, no i oczywiście Ignacy i Gimper mieli próby do śpiewania, więc tego czasu było bardzo, bardzo mało. Szliśmy na event, siedzieliśmy na tym evencie oczywiście przez te, powiedzmy, zaczynało się o godzinie 17 tak de facto, od otwarcia bramek, bo tam ludzie musieli jeszcze wejść, poczekać musieliśmy na wszystkich, żeby to otwarcie oficjalne zrobić, kiedy będzie już większość ludzi na sali. Zaczynało się, no i później była ścianka, gdzie stało się i pozowało się do zdjęć przez długi, długi czas. Był ten opening, później znowu stanie, tak, czy jakieś autografy i to było tak, że to było 5 godzin, to właściwie mi tak mijało, nie wiedziałem, co się stało. Później 22, ludzie generalnie wychodzili z klubu i zaczynał się after, czyli z tymi dorosłymi widzami, to było 20-30 osób, 20-30 osób mniej więcej na klub. I to też była mega sprawa, słuchajcie, też każdy był z nas mega zmęczony po całym tym dniu i podróżowania, i stania, i robienia tych różnych rzeczy, czy szczególnie Gimper i Ignacy, kiedy dawali koncert przecież co miasto. Ale zaczynała się impreza i poznawało się tych ludzi, którzy się tak strasznie cieszą, że was widzą, nie? Że tak zaczynało się trochę pić, imprezować i nagle znowu pstryk i się robiła godzina trzecia, czwarta, wracałeś do hotelu, szedłeś spać na 3 godziny, a o godzinie 7 była pobudka, szedłeś na śniadanie, do jajecznicy za każdym razem, w każdym mieście była jajecznica na śniadanko. No i idziesz do autokaru, idziesz dalej. W autokarze próbujesz spać, ale powiem wam szczerze, że spanie w autokarze pełnym youtuberów to jest naprawdę trudna sprawa, bo nie wiem, czy widzieliście jakieś filmiki, ale poczucie <laughs> humoru typu Izak śpisz? Izak śpi, halo, śpisz? A nie śpisz już, a to przepraszam. To nie jest poczucie humoru. I mimo tego, że wydawało wam się, że ja śpię na każdym filmie, absolutnie nie spałem. Ja próbowałem spać, ale się nie dawało, naprawdę. Więc zakładałem sobie te klapki na oczy, takie ten do spania, które w sumie trochę mi dawały, ale bez szału. Nie miałem jednak zatyczek do uszu. A to, słuchajcie, jeżeli będziecie kiedyś w autobusie, autokarze pełnym youtuberów, zatyczki do uszu, podstawa. Pamiętajcie. Więc tego mi brakowało, więc nie spałem za dużo. Kolejne miasto, znowu to samo. I tak to wyglądało.
Więc słuchajcie, cały Rich Tour to była niesamowita przygoda, bo właśnie przychodziłeś do tych ludzi, wchodziłeś zmęczony, to zawsze było tak, że byliśmy mega padnięci, sobie myślimy, o rany, znowu to samo, znowu ten ciężki dzień. Stajemy na scenie, witając ludzi i widzimy te setki ludzi, nie? Którzy tam przyszli, to było 300, 400, 500, 600, 700, nawet 800 osób, którzy przychodzą i są mega w ciebie wpatrzeni i czujesz, że jesteś taką ważną osobą dla tych ludzi w życiu, bo czujesz, że jesteś pewnym idolem, autorytetem, mimo że to brzmi jak gwiazdorzenie. Nie, no słuchajcie, ja zdaję sobie z tego sprawę, że mogę być dla ludzi autorytetem, nie boję się tego absolutnie, bo też wiem, że szczególnie, znaczy już dorosłych nie wychowuję, ale wiem, że wiele, wiele osób młodszych wychowuję gdzieś tam, tak, nauczając ich życia w pewien sposób, prawda, czy pewnych zachowań i tak dalej. I nie boję się tego, bo ja jestem dumny z tego, jak mnie rodzice wychowali i uważam, że mogę się podjąć takiego zadania, przekazywania pewnych wartości. W każdym razie tak, to było niesamowite uczucie, naprawdę, kiedy wchodziłeś na tą scenę i widziałeś tych ludzi, te setki ludzi, którzy są dzisiaj wypatrzeni, jak się cieszą, że ty jesteś, to w tym momencie całe zmęczenie odchodziło i tylko pojawił się uśmiech na twarzy i taka niesamowita duma, że doszedłem do takiego momentu, że przychodzę na taki event i przychodzą ludzie, którzy chcą ciebie spotkać, chociaż na chwilę, chwilę z tobą pogadać. Jakieś SMS-y. I to naprawdę, kurczę, ja wiem, że to, słuchajcie, vlog powinien trwać z 5 minut czy 6, ale ja nie potrafię. Ja muszę wyrzucić wszystko z siebie, zresztą tak to już ze mną jest. Jak ja zaczynam gadać, to nie mogę skończyć. Więc tak, więc to była niesamowita duma, kiedy przychodzili ci ludzie, kiedy chcieli się z tobą zobaczyć i widziałeś te uśmiechy na twarzy, a później za każdym razem, kiedy stało się na tej ściance, prawda, i podchodzili ludzie po kolei oczywiście, często staliśmy razem z Rojem, z którym no też jeszcze żeśmy się bardziej zintegrowali, z każdym zresztą żeśmy się zintegrowali, ale z Rojem to w ogóle żeśmy robili super, myślę, super gdzieś tam show przy openingach, tak, jak razem z nim stałem, czy na ściankach, jak żeśmy się bawili razem z ludźmi, ale to było niesamowite, kiedy podchodzi człowiek do ciebie, przybija ci piąteczkę, nie? I patrzy na ciebie i kurczę, i widać u niego szczęście. Nawet jeżeli się czasami nie uśmiechali, to widać, że są szczęśliwi, że mogą nas spotkać i my też byliśmy tak samo szczęśliwi, że to jest gość, który nas ogląda codziennie, być może co drugi dzień, być może wpada na streamie, być może ogląda mnie na YouTubie albo Roya, czy Isamu, czy Nitra, czy Mandzia, czy Gimpera, ale było widać taką radość i to było tak strasznie niesamowite i to, ja byłem z tego tak strasznie dumny, że ja mogę tam być tak naprawdę, bo tak jak mówiłem, bałem się tego, ale w momencie, kiedy było pierwsze miasto za mną, ja zobaczyłem, co się dzieje, to byłem z tego niesamowicie dumny i się cieszyłem z tego. Więc to była nieprawdopodobna sprawa jak dla mnie i słuchajcie, w każdym z miast było niesamowicie, w każdym z miast było coś innego, była pewna inna energia, ale w każdym była energia i to było naprawdę super, to było naprawdę super. Także tak to wyglądało. Życie Rich Toura z mojej strony. Oczywiście tu można opowiadać, słuchajcie, godzinami różne opowieści, co się działo. Myślę, że teraz ciężko mi nawet sobie wszystkie rzeczy przypomnieć. Na pewno pamiętam, że Sopot był bardzo mocny, jeżeli chodzi o imprezę, o after party, bo to były urodziny Isamu przy okazji, to było rozdanie przycisków złotych za milion subów Roya, Mandzia i Isamu, więc była okazja do świętowania niesamowite. No i tam pamiętam, że słuchajcie, jak było after party, to poszło. No, wróciłem w nie swojej koszuli do domu, bo wymieniłem się koszulą z barmanem tam.
Pozdrawiam serdecznie pana barmana z Sopotu, z klubu Dream Club. O, właśnie, cały czas mam tą koszulę. Więc tak, więc to była taka wymiana koszulek jak po meczu piłkarskim. I to była naprawdę chyba najostrzejsza, jak dla mnie wtedy impreza, bo to było świętowanie straszne. Wróciłem do pokoju, to była godzina 4, rano trzeba było wstać o 7, więc to była, słuchajcie, masakra kompletnie to wstawanie. No ale jakoś dało radę. No i zwykle to właśnie było tak, że na tym Rich Tourze chodziło o after party, to było tak, że był hardcore pierwsza noc, drugi był softcore, w sensie był lightowo, bo trzeba było trochę odpocząć jednak, tak? Więc się już nie imprezowało tak do czwartej, piątej, tylko jednak się szło do hotelu drugiej, powiedzmy, spać. Później znowu hardkorowo, znowu lightowo. I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście były 2 dni przerwy, wtedy pojechałem do Rzeszowa na jeden dzień, ale serio, wybaczcie, słuchajcie, że nie ogarniałem żadnego meetupa, w sensie jakiegoś tam spotkania ze mną czy coś. Przeszło chociaż parę osób pod hotel, w którym byłem, Bristol Club, Bristol Hotel Club. Tam była Wigilia G2A i tam nawet jak wrzuciłem snapy, to nawet ludzie ogarnęli, gdzie co się dzieje, że pisałem, że jestem na Wigilii G2A, a tam było wszystko zareklamowane, więc ludzie, którzy przyszli na rynek, którzy przyszli pod Bristol, to myślę, że się spotkali ze mną, także pozdrawiam was serdecznie. Ale po prostu nie miałem czasu, słuchajcie, ja tam przejechałem o godzinie 15 czy 16, impreza już właściwie się zaczynała, jeszcze miałem stream w ogóle charytatywny o 17, 4-godzinny, więc też nie dało rady. Później była ta impreza, no już rano miałem autobus do Krakowa, bo wtedy był kolejny dzień Rich Toura, także no nie było jak, ale obiecuję, że następnym razem, kiedy będę w Rzeszowie, to coś się ogarnie, żeby też się z wami spotkać, bo wiem, że w Rzeszowie też się niewiele dzieje, także coś trzeba będzie ogarnąć, znaczy internetowo niewiele się dzieje, także coś trzeba będzie ogarnąć. Jak będę w Rzeszowie, to na pewno ogarnę jakąś godzinkę czy dwie chociaż, żeby się z wami zobaczyć. No i później tak, druga część Rich Toura Kraków, Lublin, Łódź, Białystok, Warszawa na koniec. I słuchajcie, i powiem wam szczerze, że po tych wszystkich dniach właśnie, kurde, 17 minut, ja pierdzielę, przepraszam, ja przepraszam, że tak dużo gadam, ja nie mogę, Jezus Maria, ja nie wiem, czy ktoś jeszcze w ogóle mnie słucha. Jest mi głupio, nie? Jest mi głupio, że tak dużo gadam, bo nie mogę. Ja pierniczę. Wpadajcie na streamy, tam będę opowiadał więcej historii, co się działo, jak i w ogóle i dlaczego i ten. W każdym razie, czekajcie, na czym się zgubiłem. A właśnie, z Białegostoku wjechałem trochę wcześniej, bo wjechałem o 23:30, także przepraszam wszystkich VIP-ów z Białegostoku, że wypadłem wcześniej, bo tak to generalnie w każdym mieście siedziałem dość długo. Tak mi się wydaje przynajmniej. Z Katowic się zebrałem trochę wcześniej też, bo wyszedłem koło wpół do pierwszej. Ale tak to w każdym mieście siedziałem bardzo długo. W Białymstoku faktycznie, przepraszam was, drodzy VIP-owie, że wypadłem wcześniej, ale dostałem opcję. Nasz organizator Mateusz jechał do Warszawy, że do Łodzi przez Warszawę. No i powiedział, słuchaj Piotrek, jeżeli jest opcja, wychodzimy w tym momencie, jedziesz do Warszawy, idziesz spać u siebie. To sobie myślę, kurczę, mega sprawa, bo wrócę do domu trochę wcześniej, spotkam się z Paulinką, będę mógł się wyspać chociaż trochę. Więc wiem, że kurczę, byłem tak padnięty, to był mój najgorszy dzień w ogóle całego Rich Toura, słuchajcie. W Białymstoku byłem kompletną dętką. Ludzie mówili, że wyglądam jak naćpany, bo byłem tak zmęczony strasznie, że masakryczna to była sprawa, więc dla mnie, słuchajcie, to było jak błogosławieństwo, po prostu jakby dla mnie świąteczny prezent spadł trochę wcześniej. Więc wiem, że jadę, że to jest chyba faktycznie dobra opcja, żeby spotkać się z Paulinką trochę wcześniej, ten właściwie noc wcześniej, żeby pójść sobie trochę się wyspać. Także wróciłem do domu, była godzina 2:15, przywitam się z Paulinką, która była zdezorientowana kompletnie, nie wiedziała, co się stało, że już jestem w domu, ale poszedłem spać, powiem do 14 dosłownie, wstałem, wziąłem prysznic, ubrałem się, pojechałem na kolonię Rich Tour do Warszawy, także udało się przynajmniej wyspać. Później impreza w Warszawie też bardzo fajna, akurat wtedy musiałem się zebrać na te 2 godziny, tak jak być może pamiętacie gdzieś tam z Facebooka czy z YouTube'a, z Overwatcha, że miałem jeszcze zamknięty event w Multikinie, to był event MSI i Komputronika, to był zamknięty event, później była premiera Gwiezdnych Wojen przy okazji gratisowo, pewnie taka niespodzianka, ale ja już na niespodziance nie zostałem, niestety nie obejrzałem jeszcze Gwiezdnych Wojen. Wróciłem z powrotem na Rich Tour, na after party, które też akurat nie potrwało jakoś długo, bo z klubu nas szybko wygonili, nie wiem czemu. Także jakieś organizacyjne gdzieś tam czasami były takie niedociągnięcia niestety. Ale to była naprawdę super sprawa. Poznałem Janowicza już prywatnie, bo tak jak widzieliście na YouTubie był filmik, gdzie gram z Janowiczem w Counter-Strike, teraz mnie nawet zaprosił na tenisa, ale był w Łodzi na Rich Tourze, był w Warszawie też na Rich Tourze, także strasznie miło, że wpadł. Naprawdę Janowicz, ten tenisista, na pewno musicie kojarzyć, kurczę, Janowicza. Też mega, mega fajny człowiek, cholera jasna, bardzo się cieszę w ogóle, że go poznałem, mamy zdjęcie na Instagramie zresztą z nim, także być może zobaczyliście, że był w Łodzi. Także też się mega cieszę, że udało mu się wpaść. Niestety trochę przez kontuzję, bo miał być gdzieś tam na treningach, ale wpadł i też się z tego mega cieszyłem, że mogłem go poznać, bo na żywo jest jeszcze bardziej pozytywny, jeszcze bardziej sympatyczny niż w internecie na TeamSpeaku. Także też super sprawa. No słuchajcie, no kurczę, ja bym tak mógł chyba godzinami opowiadać o Rich Tourze, były tyle właśnie, tak jak powiedziałem, historii różnych z tego, co się wydarzyło, ale to będę opowiadał na streamach, także na pewno gdzieś tam jak będę streamował, będę grał w CS-a, będę ginął pewnie co rundę, bo będę pewnie ginął co rundę, bo w takiej jestem formie, to będę miał sporo czasu, żeby opowiadać, także wpadajcie po prostu na streamy. Na pewno link do Twitcha znacie, teraz macie trochę więcej wolnego, bo święta, to w pracy już się tyle nie dzieje, macie wolne chyba, a właśnie, stream 24 godziny, chyba będzie we wtorek, jeszcze wam nagram film tego oddzielny, a propos streamu 24-godzinnego, bo wiem, że w środę już macie wolne w szkole bodajże, także myślę, że we wtorek wystartuje stream 24 godziny, wyjątkowo trochę później, bo około godziny 17, żeby ludzie mogli wrócić z pracy, ze szkoły, tak? I odpalam stream 24 godziny świąteczny z prezentami dla was, to będzie stream z najwyższą pulą skinów, nagród i w ogóle w historii na pewno taki świąteczny. Także będzie się na pewno działo i mam nadzieję, że wpadniecie z miłą przyjemnością na ten stream, ale to wam nagram oddzielny film do tego. No i cóż, i chyba na tyle będę kończył, bo naprawdę, tak jak powiedziałem, chciałbym gadać godzinami, ale jest 21 minut tego gadania i to jest za długo, to już jest za długo gadania, bo nie wiem, czy ktoś wytrzyma do tego momentu, także przepraszam was, że tak długo wyszło, postaram się kolejne vlogi nagrywać krócej, bo wiem, że to jest przesada, wiem, że to jest przesada, że nie możecie już mnie słuchać czasami, więc na tym chyba skończę to pierdzielenie, jak to zwykle bywa. No i cóż, i mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że napiszcie w komentarzach, co i jak byście chcieli, bo komentarze wbrew pozorom czytam, nie zawsze odpisuję, bo jest tyle botów, że nawet ciężko, słuchajcie, zauważyć moje odpowiedzi czasami przez te cholerne boty. To jest po prostu katorga, słuchajcie, ja siedzę po prostu i banuję te komentarze i przez to żygam tymi komentarzami przez te cholerne boty, nie? Które są na YouTubie i wierzcie mi, że kasuję tego codziennie po 20-30, a i tak przybywa tego coraz więcej.
Także piszcie w komentarzach, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, że zostawicie subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału. No i się widzimy się na streamie, mam nadzieję, bo dzisiaj streamuję na pewno, jutro też streamuję na pewno. Teraz będę generalnie streamował codziennie, dopiero w święta będę miał trochę przerwy, pewnie 2-3 dni, ale później znowu wracam do streamowania regularnego, także już takich przerw na pewno przez długi, długi czas dwutygodniowych nie będzie. Dzięki serdeczne, że obejrzeliście do końca. Mam nadzieję, że coś tam trochę opowiedziałem o swoich emocjach związanych z Rich Tourem, o emocjach związanych z YouTube'em, komentarzami, wami i w ogóle. Także dzięki serdeczne, że obejrzeliście do końca. Dzięki wszystkim, którzy zostali do końca. I do usłyszenia, papatki. Cześć.